Dziwne, coś jest nie tak z czakrą twojego serca. Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią i wszystkich odcieni czerwonego. Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią i wszystkich odcieni czerwonego.
Dzięki, Misty. Jesteś najlepsza.
Musisz pielęgnować swoją aurę, kot.
O, jesteś. Kiedy cię nie było, rozmawiałem z Dexem. Czeka na ciebie w swoim wozie. Zaparkował niedaleko przy Gramski Burgers.
Dzięki. Pogadam z nim.
Ale nie jesteście panami swych wspomnień, albowiem oczy wasze nie należą.
Mam delikatną sprawę, dlatego dzwonię do ciebie. W mieście coraz częściej zdarzają się ataki cyberpsychozy, pewnie zauważyłeś. Ten temat mnie interesuje z różnych względów. Są ludzie, którzy uważają, że to się da leczyć.
Jasne.
Okej, wiem, jak to brzmi. Niemniej uważam, że nawet niepewne rozwiązanie jest lepsze niż kulka w łeb. Jak dostanę jakiś cynk na temat ataku, to zadzwonię. Może dasz radę dotrzeć na miejsce przed jednostką MaxTac. I teraz ważna część. Postaraj się nie zabić agresora. Jeśli go obezwładnisz, przyślę ludzi, którzy go zgarną. Rozumiemy się?
Mm-hmm.
Pan V.
Dexter DeShawn we własnej osobie.
Przejedźmy się. Pozwól, że na początek zadam ci pytanie. Czy lepiej wieść żywot spokojnego, nikomu nieznanego człowieka i dożyć sędziwego wieku? Czy zapisać się w historii?
To żaden wybór. W Night City nie da się żyć jak spokojny człowiek.
Da się. Ja jestem bardzo spokojny. Do czasu, aż stracę cierpliwość. Mam dla ciebie robotę. Dużą robotę za poważne pieniądze. Panie V,
Dex, czekaj. Teraz ja zadam ci pytanie. Po co to wszystko? Mogłeś zadzwonić i przekazać wszystko Jackiemu. Albo T-Bug.
jestem staroświecki. Lubię spojrzeć w oczy człowiekowi, od którego zależą moje inwestycje. Z Jackiem już się widziałem, a T-Bug znam. Pomogła mi dwa lata temu i dlatego się do was odezwałem. Poza tym mam zadanie specjalnie dla ciebie.
Opowiadaj, co to za robota?
Mam zlecenie na kradzież korporacyjnego prototypu. Chodzi o biochip.
Mhm. Kto jest właścicielem tej technologii?
Arasaka. Czy to problem?
Nie, to nie jest żaden problem.
Ostro pogrywasz. Czuję, że zarobimy razem dużo pieniędzy.
A w ogóle mamy już jakiś plan?
Po pierwsze, trzeba załatwić małą sprawę z chłopcami z Maelstromu. Po drugie, spotkasz się z kobietą, która zleciła kradzież biochipu. Ona chce porozmawiać z kimś z ekipy.
Powiedz coś o naszej klientce. O co jej chodzi?
Kobieta nazywa się Evelyn Parker. Próbowałem ją sprawdzać, pytałem, co.
No i co?
Odezwali się do mnie starzy znajomi z Pacyfiki. Poprosili, żebym przestał pytać. Klientka uparła się, żeby zorganizować jej spotkanie z kimś, kto będzie na miejscu, to znaczy na akcji. Ja nie idę. T-Bug jest fatalna w kontaktach międzyludzkich, a Jackiego wolałbym nie wysyłać. Rozumiesz chyba, o co mi chodzi. Padło na ciebie.
Co to za sprawa, którą trzeba załatwić z Maelstromem? Macie kosę?
Odpal tę drzazgę.
Dwa tygodnie temu Militech traci transport. Nie wiedzą, że kradną go gangusy z Maelstromu. W transporcie jest Flathead, robot bojowy. Przepiękny okaz wojskowej technologii. Prototyp. Potrzebujemy go, żeby ukraść chip. Kupiłem go od Maelstromu, a ty musisz go od nich odebrać. Tylko się nie napalaj. To zabawka jednorazowego użytku. Problem polega na tym, że człowiek, z którym się dogadałem, Brick, przestał być stroną w naszej umowie. Brick był przywódcą gangu. Trzy dni po transakcji został usunięty przez swojego kolegę, Simona Randala, znanego jako Royce. Teraz on rządzi i nie wiemy, czy będzie honorował umowy swojego poprzednika. A do tego transportem bardzo interesuje się niejaka Meredith Stout z Militechu.
Co to za kobieta?
To korporacyjna agentka. Biega po mieście jak kot z pęcherzem i wypytuje o ten transport. W bagażniku wozi jakiegoś związanego faceta. Nie wiem, o co jej chodzi, ale może uda ci się ją wykorzystać. Tylko uważaj, wygląda na zdesperowaną. Przesyłam ci jej numer.
Chyba wiem już wszystko. Zabieram się do roboty.
Doskonale. Ustawię ci spotkanie z Evelyn Parker w Lizzie's Bar. Flatheadem musisz zająć się sam. Panie V, jeszcze jedno. Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka. Przemyśl to. Do zobaczenia.
Jackie, widziałem się z Dexem.
I co, jest gość, nie? Cortito.
Na pewno wie, jak dbać o swoje interesy. Zanim dopuści nas do dużego zlecenia, chcę, żebyśmy mu pomogli w paru sprawach. Dex zapłacił Maelstromowi za wojskowy prototyp robota. Tylko zanim zdążył go odebrać, w gangu zmieniła się kadra kierownicza.
Słyszałem o tym. Royce zafundował Brickowi wrogie przejęcie.
Właśnie. Dex kazał nam pogadać z Royce'em. Mam też kontakt do agentki Militechu, ale nie wiadomo, czy nam pomoże.
Wspaniale.
Nie brzmisz na zachwyconego. Co wiesz o tym Royce'ie?
Royce to kompletny pojeb. Ćpa chrom tak, jak niektórzy ćpają prochy.
Jest jeszcze druga sprawa. Mam się spotkać z kobietą, która zleca nam robotę, Evelyn Parker.
Ty? A Dex co będzie robił? Jeździł limuzyną i odbierał telefony?
Podobno ona chce poznać kogoś z ekipy. Dex uznał, że to będę ja.
Pewnie wie, co robi. To jak chcesz do tego podejść? Maelstrom czy Parker?
Zacznę od tego, że spotkam się z Parker. Zobaczę, czego chce.
Orale. To ja podjadę pod All Foods i trochę powęszę. Hasta luego.
Musisz przeprowadzić dla mnie deratyzację. Przy moim lokum w Kabuki zalęgły się szczury. Problem w tym, że wyglądają jak członkowie Tiger Claws. Szczególnie zależy mi na pozbyciu się niejakiej Taki Kenmochi. Zneutralizuj ją, a będę zadowolona. Szczegóły w załączniku.
Zapraszamy.
Masz ochotę na zajebisty braindance?
Jasne, wchodzę.
Najpierw zasady. Pamiętaj, bez żadnych krzywych akcji w środku i bez nagrywania. Żadnych dragów, żadnego obmacywania.
Spodoba ci się ktoś, znajdujesz zdjęcie w katalogu, pożyczasz brainsa i idziesz grzecznie do kabiny.
Przecież wiem, nie wypełzłem spod kamienia.
Wchodź. Baw się dobrze, skarbie.
Witamy u Lizis.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Podobno już nie jest z
Hej.
Co dla ciebie?
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, czy jest gdzieś tutaj?
A kto pyta?
Ktoś, kto może dać ci niezły napiwek, jeśli będzie zadowolony z odpowiedzi.
Doceniam gest. Naprawdę. Ale tej odpowiedzi ode mnie nie kupisz.
W porządku, Mateo. Czekałam na niego. Evelyn Parker. Gdy tylko wszedłeś do klubu, wiedziałam, że to ty.
Senson? Hm. Skąd wiedziałaś?
Może lubię wiedzieć wszystko o ludziach, z którymi pracuję. A może po prostu zgadywałam?
Właściwie, dlaczego spotykamy się akurat tutaj? Jakby to powiedzieć, nie pasujesz do tego miejsca. Mhm.
Potraktuję to jako komplement. A teraz chodź ze mną. Porozmawiamy o interesach. Będziemy w loży, Mateo. Nie ma nas dla nikogo.
No to mów, w czym taka dziewczynka jak ja może pomóc takiemu przystojniakowi jak ty?
Wszystko jest w porządku.
Po prostu powiedz mi prawdę.
Coś tradycyjnego.
Dex dużo o tobie mówił. Profesjonalny, skuteczny i godny zaufania. Mam nadzieję, że nie przesadził.
Znam się na swojej robocie i mam sprawdzoną ekipę. Nie spieprzyliśmy do tej pory żadnego zlecenia.
Ale zdajesz sobie sprawę, że oczekuję od was czegoś więcej niż obrabiania datatermów? Czegoś znacznie więcej.
Możesz być spokojna, jestem najlepszy. A Dex uprzedził mnie, że to robota podwyższonego ryzyka.
Swoją drogą, od dawna ze sobą pracujecie? Wi.
Przejdźmy do konkretów. Bo nie jestem tutaj chyba po to, żeby słuchać komplementów.
Nie. Jesteś tutaj, żeby dowiedzieć się o czymś, co zmieni twoje życie.
Mm, zamieniam się w słuch.
Rozumiem, że wiesz, co masz ukraść.
Relik. Kluczową technologię programu Secure Your Soul. Należy do Arasaki, co oznacza, że cała operacja będzie cholernie niebezpieczna.
Arasaka wydaje miliardy na rozwój technologii transferu osobowości, ale mnie interesują dane zapisane na reliku. Chip znajduje się w hotelu Konpeki Plaza. Byłeś tam kiedyś?
Jakoś do tej pory nie było mi po drodze.
Żałuj. Moim zdaniem szef kuchni sprzedał duszę diabłu za talent.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka? To on jest tutaj?
Nie czytasz gazet? Wszyscy pisali o przyjeździe Yorinobu do Night City.
To w końcu dziedzic imperatora. Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
I co? Arasaka planuje przejęcie władzy w Night City?
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz? Taka szycha musi mieć armię ochroniarzy. Hotel jest pewnie teraz pieprzoną twierdzą.
Yorinobu nie ma żadnej ochrony. Zrezygnował z niej dawno temu.
O, dlaczego?
Znasz to powiedzenie o wywiadzie Arasaki? Sekundę po tym, jak kichniesz, w Tokio opada kwiat wiśni. Yorinobu jest przekonany, że ochroniarze donosili na niego ojcu.
Czyli mamy okraść nawet nie korporację, ale samego Yorinobu Arasakę.
Yorinobu nie ma realnej władzy. Stracił wpływy lata temu, sprzeciwiając się woli ojca. Saburo od dawna ściska go za jaja i prawdopodobnie mu je utnie, gdy tylko się dowie, że synek znowu zaczyna kombinować.
No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować. Yorinobu wyniósł chip z laboratorium Arasaki. W tajemnicy przed wszystkimi. Dogadał się z Netwatchem. Chce im go sprzedać. Dostrzegasz już mojego asa, czy mam mówić jaśniej?
No zaraz. To Netwatch miesza się w takie sprawy?
Netwatch pilnuje bezpieczeństwa w sieci w imieniu wszystkich korporacji. Za co zresztą dostaje grube miliony. Ale żyjemy w świecie pozorów. Nikt nie jest święty. Jeśli chcesz wygrać, nie masz wyboru. Musisz grać wa-bank.
Co Yorinobu dostanie w zamian?
Nieważne. Skup się na biochipie.
Ale co mogą mu zaoferować strażnicy cyberprzestrzeni? Tajemnicę wroga?
To nieistotne. Dopilnujesz, żeby do tej transakcji nigdy nie doszło, a relikt trafił do mnie.
No dobrze. Arasaka nie chroni relika, bo Yorinobu zabrał go w tajemnicy. Gdzie go w takim razie trzyma?
Najprawdopodobniej w specjalnym pojemniku, zapewniającym odpowiednie warunki imitujące środowisko neuronalne. Wygląda jak niewielka walizka.
A pojemnik?
Za chwilę sam zobaczysz. Skończyliśmy plotkować o Arasakach?
Jeszcze jedna rzecz. Jakie informacje znajdują się na reliku?
To całkowicie nieistotne.
Mówimy o danych, które Yorinobu po kryjomu wynosi z Arasaki i chce przekazać Netwatchowi. To musi być istotne.
Posłuchaj, Vi. Interesuje mnie relik. Ciebie interesują pieniądze.
Po prostu wykonaj zadanie, a ja przeleję na wasze konta okrągłą sumę.
Co jeszcze wiemy o Yorinobu?
Całkiem sporo. Studiował biotechnologię i finanse w Tokio, co pewnie wcale nie było jego pomysłem. Saburo szykował go na swojego następcę. No ale Yorinobu na wiele lat odciął się od korporacji. W końcu wrócił na łono rodziny, chociaż łatka czarnej owcy pozostała. Ale to tylko jedna z jego twarzy, bo jest i druga. Twarz bardzo inteligentnego faceta, który ma swoje plany wobec korporacji.
Może po prostu zależy mu na władzy, jakim wszystkim.
Próbowałeś sobie wyobrazić, jak wygląda życie syna cesarza? Masz wszystko, ale tak naprawdę jesteś nikim. Przynajmniej dopóki pada na ciebie cień Saburo Arasaki. Szczerze mówiąc, ja mu współczuję. Rozumiem ten rodzaj słabości.
I zamierzasz ją wykorzystać. Okej. Co teraz?
Teraz czas na najlepsze. Chodź. Mam dla was coś, co umożliwi zaplanowanie całej akcji. Braindance z Konpeki Plaza.
A czemu akurat Braindance? Potrzebuję faktów, nie wrażeń.
Myślisz, że Braindance to tylko wirtualne pornole w tamtych kabinach?
No, jest jak jest. Kochana, przestań zamówić coś innego?
Takie nagrania pozwalają analizować szczegóły nieosiągalne dla ludzkiej percepcji, nawet wspomaganej. A tego właśnie potrzebujesz.
Co jest na tym nagraniu?
Wnętrze apartamentu Yorinobu. Relik będziesz musiał zlokalizować sam. Mam nadzieję, że udało mi się zarejestrować każdy detal.
O co chodzi? Całuj buciki.
Zaraz, to ty nagrałaś ten materiał?
Mhm. Wszczep nagrywający. Masz z tym jakiś problem?
Jeśli na nagraniu jest apartament Yorinobu, to znaczy, że byłaś w środku. Wy się znacie?
A myślisz, że skąd miałabym tak konkretne informacje? Znam go całkiem nieźle. Prowadzimy razem interesy. Mam wrażenie, że ku obopólnej satysfakcji.
Hmm, no to zobaczmy ten Braindance.
Pomoże nam w tym Judy. Jest z Moksów. Znamy się od lat.
Takie ceny!
Vi, jedna ważna sprawa.
Ja cię, kurwo, nie obrażam!
Ufam Judy jak mało komu. Już nieraz korzystałam z jej pomocy. Ale nie zapominaj, że nie należy do twojej ekipy. Uważaj, co mówisz i jak się zachowujesz. Okej?
Spokojnie. Potrafię się zachowywać w towarzystwie. I w interesach.
No, jesteście.
To jest Vi. Przyszedł po nagranie. A to Judy. Lepszej montażystki braindance'ów nie znam.
Dobra, dobra, bo się zaraz pożygam od tej słodyczy.
Judy, hej.
Skompilowałam to twoje nagranie F.
I jak? Będzie okej?
To zwykła surówka, ale nada się.
Mhm. Najważniejsze, żeby Vi mógł w to wejść.
Spoko, skalibrujemy pod niego. Radziłam sobie już z gorszym szajsem, więc luz. Nie widziałaś pornosów, jakie dostajemy czasem z Jig Jig Street.
To co? Wpuścisz Vi do środka? Niech się tam rozejrzy.
Okej. Vi, pływałeś już wcześniej w surowym braindance'ie?
Mam za sobą godziny zwykłych braindance'ów, ale w surowym nie byłem nigdy.
Spoko, wszystko ci wyjaśnię. To prostsze niż myślisz. No dobra, ładuj tyłeczek na fotel i zaczynamy.